Hasło dnia: wierność, zaufanie, prawdziwa obecność. Karta pies przynosi dziś energię lojalności, wsparcia i zaufania. To dzień, w którym możesz liczyć na kogoś bliskiego, przyjaciela, partnera lub osobę, która stoi po twojej stronie. Może oznaczać też, że ktoś myśli o tobie z troską, a nawet, że pojawi się pomoc z zaskoczenia. To dobry moment, by pielęgnować przyjaźń, być wierną swoim wartościom, stanąć za kimś, kogo kochasz lub wspierasz, zaufać, nie przez naiwność, lecz przez serce. Energia tej karty jest ciepła, stabilna i ochronna. To wibracja serca, przyjaźni i zaufania do Wszechświata. To dzień, by wsłuchać się w swoją intuicję i poczuć więź z ludźmi, naturą, zwierzętami, swoim wyższym ja. Jeśli masz wątpliwości, zaufaj. Dziś energia przychodzi z intencją ochrony i lojalności. Pies jako karta dnia często zapowiada szczere gesty, rozmowę, pojednanie lub kogoś, kto chce być blisko. Jeśli masz pytanie o kogoś, ta karta mówi: tak, możesz tej osobie zaufać.